Witajcie, witajcie, witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w Marvel Spider-Man Remastered. Zapraszam was na mojego YouTube'a. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz będziemy kontynuować ostatni DLC. Oczywiście musimy wejść tutaj, tutaj. O, Silver Lining. Silver Lining, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale chyba tak.
Mary Jane Watson, zastępczyni redaktora, początek notatek. To, co jeszcze kilka dni temu było napadem na bank, zmieniło się w brutalny atak na miasto. A lista ofiar ciągle rośnie. Zeszłej nocy kapitan Yuri Watanabe prawie zabiła Dona Maggi Hammerheada, przez co wylądowała na przymusowym urlopie. Podobno powiedziała szefowi, to mnie nie powstrzyma. Uwaga, wrócić do tego później. Coś czuję, że to nie koniec jej wątku. Tymczasem Hammerhead, który miał zginąć na miejscu, ożył i uciekł z aresztu. Policja poszukuje zbiega, ale brakuje solidnych tropów. Jego ludzie dalej wykradają broń i pojazdy Sable oraz coś związanego z niejakim projektem Olympus. Z tego, co udało nam się ustalić, to wspólna inicjatywa Oscorp i Sable. Technologia biousprawnień mająca zamieniać ludzi w niezniszczalnych superżołnierzy. Hammerhead jest bezwzględny, szalony i najwyraźniej niezniszczalny. Ale po kolei. Najpierw trzeba zlokalizować kryjówkę Hammerheada. Pytanie, co zrobimy, gdy już go znajdziemy?
Hej MJ, lecę za policją do fabryki Oscorp. Ludzie Hammerheada znowu szaleją. Wiesz coś o Yuri?
Na razie nie. Tęsknisz za nią, co?
No, tworzymy dobry zespół. Nie tak jak ty i ja, ale no wiesz.
Wiem. Słuchaj, mam swojego człowieka w Oscorp. Mówi, że zwiększają produkcję sprzętu z projektu Olympus. Pewnie dlatego zbiry Hammerheada atakują tamtą fabrykę. Sable zawarła z Osbornem kontrakt na Olympusa w ramach układu, do którego doszło w czasie kryzysu oddechu diabła. Właśnie się dowiedziałam, że sprzęt ma być wywożony do Symkarii.
Symkaria, ojczyzna Silver Sable.
Kraj, w którym toczy się krwawa wojna domowa. Wiedziałeś o tym?
Nie, nie jestem na bieżąco z wiadomościami ze świata. Byłem zbyt zajęty wojną w Nowym Jorku.
To dopiero historia. Opowiem ci w wolnej chwili.
Chętnie. Byłoby miło pogadać o czymś innym niż Hammerhead.
Co powiesz na to, żebyśmy po wszystkim zrobili sobie wakacje?
Wakacje? Nie jestem pewny, co to znaczy.
<laughs> Dobrze cię rozumiem, ale oboje ich potrzebujemy. Zacznę je planować. Daj znać, co się wydarzyło w fabryce Oscorp.
Jasne.
No dobra, to lecimy.
To lecimy.
No dawaj! A to co? Konkurs tańca? Uwielbiam to! Teraz ja!
Nowe zbiry.
Spoko ta twoja nowa zbroja, ale trochę tęsknię za twoją stylówką gangstera z lat 70.
Zabić Kliny i Spidermana!
Od razu przechodzicie do sedna, co?
Uwaga nasze sieci!
Spotykacie się rozrywkowo poza pracą, czy łączy was tylko profesja? Ta wasza organizacja rozrosła się trochę za szybko. Być może wcale się nie znacie. Chętnie was sobie przedstawię. Wini, oto Wini. Wini, Wini.
Wini, wini.
Dlaczego nikt się nie śmieje?
Ja się śmieję.
Chwila, a co jeśli nikt się nie śmiał, bo serio każdy z was to Wini? Skoro tak, miło cię poznać, Wini. I ciebie, Wini. I wszystkich pozostałych.
Wow, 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 wow. No dobra.
No weź, Spider! Zagrajmy w Uratuj psy!
To niemiłe. Gość z jetpackiem. Hej, zasadzkowicze! Gdzie wasz kolega? Nic nie mówicie, a? <laughs> Pewnie mnie nie słyszycie przez te jetpacki!
Fajne jetpacki. Gdzie takie dostanę? Niech zgadnę, wypadły z ciężarówki, co? Wiecie, może zamiast tak ciągle kraść, sami zaczęlibyście coś wytwarzać. To dużo bardziej satysfakcjonujące. Może wtedy nie bylibyście wiecznie wkurzeni.
A.
Poszło! Dobranoc!
Dobra, zawsze kogoś tam trafi się, nie? I spadł.
Dobrze się bawisz.
Hej, hej, hej!
Chodź tu! Wyzywam cię!
To normalne wyzwanie, czy raczej takie epickie?
Twoje?
Nie? A szkoda, bo byłoby super.
<laughs>
W porządku?
Tak. Tak.
Co za spotkanie!
Dla kogo pracujesz?
Dla Hammerheada.
Gdzie jest ten Hammerhead?
Wow, wow, chwila! Czy możemy skoczyć na kawę i pogadać jak normalni ludzie? A tak w ogóle, czadowe to lewitujące coś.
Powiedz mi, co wiesz.
Lepiej mi się mówi bez spluwy przy twarzy.
Liczę do trzech.
Tylko odłóż broń.
Raz.
Ty tak na serio?
Dwa.
6, 9, 1500.
Trzy.
Jak zawsze.
Wyglądasz na zestresowaną. Może kilka odprężających oddechów. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Mów, gdzie znajdę Hammerheada!
Sam chciałbym wiedzieć. Może przestańmy się bić i poszukajmy go razem.
Razem? Nigdy!
Co ja takiego zrobiłem? Chwila, chyba nie słuchałaś podcastu Jamesona.
Miałeś bronić tego miasta! A jednak pozwoliłeś temu Hammerheadowi ukraść całą moją broń i zapasy!
Na nic nie pozwoliłem! Przeciwnie, staram się go powstrzymać!
Niech cię!
Co ci się stało? Nie miałaś być dobrym gościem?
Jestem dobra w tym, co robię. I nie jestem gościem.
Chyba się nie zrozumieliśmy.
<laughs> Trochę cię wywaliła.
Ach, a co podziękujesz mi nie umierając?
<laughs>
Hej MJ, zgadnij, kto wrócił.
Silver Sable, wiem.
Skąd wiedziałaś?
Taką mam pracę, że muszę wiedzieć. Pewnie chcę powstrzymać Hammerheada przed wykradaniem jej dostaw. Świetnie, możecie połączyć siły.
Tak, cóż, to raczej mało prawdopodobne.
Zamierzam przyjrzeć się bliżej wątkowi Symkarii. To...
Ta rozmowa zmierza donikąd.
Skrubol? Jak ty...
Szybko, leć na róg ósmej i Perlman, zanim ja i moi fani umrzemy z nudów.
Ach, co ona znowu planuje? Muszę tam dotrzeć, zanim kogoś skrzywdzi.
Serio, znowu Skribble. Nienawidzę jej. Naprawdę.
Spider-Man to porażka. Pewnie pomyśleliście sobie, że mnie to cieszy i w pewnym stopniu macie absolutną rację. Ale dziś jestem zmęczony całą tą bezsensowną przemocą, która zalewa nasze ulice, bo ten zamaskowany zbir nie potrafi jej powstrzymać. Nie udało mu się zatrzymać Hammerheada i jego ludzi, którzy
A, oto mój ulubiony pajęczy superbohater! Gotowy na trzeci sezon?
Niespecjalnie.
O, zamień smuta na uśmiech! Uszczęśliwiamy miliony fanów. Mam naprawdę wielkie plany na ten sezon. Jak osiągniemy 50 milionów followersów, zrobię wypasioną imprezę dla wiernych fanów.
Duża impreza, co? Zdaje się, że to świetna okazja, by załatwić ją na dobre. Ale na razie nie będę się wychylał. Mam nadzieję, że Screwball będzie na imprezie w realu. Realu? Pff, zaczynam gadać jak ona. Muszę wsadzić ją za kratki, zanim się w nią zamienię. Okej, gotów?
Hej, Spidey, wiesz, co niedługo wybuchnie? Bomby, które przy okazji rozwalą pół miasta! Ha, ha!
Naprawdę muszę przerwać ten stream, ale najpierw zabawa w sapera. Fani Screwball są poza kontrolą.
Dobra, to lecimy.
Dalej, Spidey! Jesteś tuż obok! Zostańcie z nami, niedługo będą kolejne fotobomby! Tak! O, zakochałam się!
Dobra, lecimy dalej.
O, coraz cieplej! OMG! Bliżej już nie dasz rady podejść! Pamiętaj, jest ukryta! O, wiem, że stać się na więcej!
A to co, tam coś ucieka, tak?
Za tą ciężarówką. Jeszcze jedna, szybciej.
Juhu! Przesyłam to dalej!
Dobra, szybko.
Jesteś na dobrej drodze! Piekielnie gorąco!
Myślałeś, że zostawią ją na widoku?
Mogło być lepiej.
Tak, żebyś wiedział, to trafi do filmu z failami.
Hej MJ, sorki za tamto. Miałem do czynienia ze Screwball. Znowu.
Ostatnio w twoim życiu jest sporo kobiet.
I każda to wyzwanie. Poza tobą oczywiście.
Uważasz, że nie stanowię wyzwania?
Nie. Chyba że chcesz, żebym tak uważał, to wtedy rzucasz mi same mądre i dobre wyzwania.
<laughs> Zgrabnie.
Dziękuję.
Okej, wracam do planów Hammerheada. Zadzwonię, gdy wymyślę jakieś wyzwanie.
To ja pohuśtam się po mieście i porobię jakieś spiderowe rzeczy.
No, prawie, prawie by MJ się znowu obraziła. <laughs> O, ach, ten Peter. Dobra, zobaczmy jeszcze na koniec tego Scribble, jakoś tam ona się nazywa. 2, 3, 4. No, trzeba będzie w następnym odcinku to zrobić, bo przecież ona już mnie tak denerwuje. Ona jest od samego początku, nie?
Do wszystkich, kierowca ciężarówki potrzebuje pomocy w dzielnicy finansowej.
Ech.
To mogą być ludzie Hammerheada. Lepiej to sprawdzę.
Dobra, ale to w tym odcinku by byłoby na tyle, więc trzymajcie się i do następnego. Siemanko, strzałeczka, yo!